Zapraszamy do obejrzenia filmu podsumowującego trzecią edycję Funduszy Norweskich i E O G oraz dwudziestolecie ich obecności w Polsce.
I tak to rok w rok, od kwietnia do końca lipca stąpamy tutaj po tych wyspach, starając się spowodować, żeby mewa siwa cały czas była gatunkiem lęgowym w kraju i, a jej głównym lęgowiskiem, lęgowiskiem naturalnym była Dolina Środkowej Wisły.
Otoczenie wszystkich artefaktów, ale tak samo pracownicy, którzy wiele lat tworzyli studia filmów rysunkowych i wciąż do dziś je tworzą, sprawiły, że no jest to po prostu magiczne miejsce, bajkowe miejsce.
Kynologia służbowa zajmuje się psami służbowymi, ich wykorzystaniem w służbie, doborem tych psów o odpowiednich predyspozycjach, które zakupujemy do, do szkoleń tutaj u nas w ośrodku, do realizacji zadań służbowych.
Od ponad dwudziestu lat fundusze norweskie i E O G wspierają rozwój Polski. Od górskich miasteczek po nadwiślańskie wyspy i bałtyckie plaże, od ochrony środowiska poprzez rozwój naszych małych ojczyzn, bezpieczeństwo, edukację, po badania naukowe i przedsiębiorczość. Dziś podsumowujemy trzecią edycję funduszy w Polsce. To wielka historia zmiany na lepsze, ale też tysiące mniejszych historii ludzi, których odwaga, pasja i chęć do działania sprawiły, że pomysł zamienił się w projekt. To opowieść o tym, co wspólnie udało się zbudować.
Sercem w ogóle tej współpracy było partnerstwo, bo na tysiąc osiemset projektów, które zrealizowaliśmy w poprzedniej edycji, siedemset było w partnerstwie. To jest ogromna liczba i to jest w ogóle coś absolutnie bez precedensu, taka współpraca bilateralna pomiędzy krajami.
It's about money, of course, and the financial support, but it's also about the people, bringing people together, creating lasting relationships that could also continue when, when we don't have the grants anymore.
Polska po raz kolejny była największym beneficjentem funduszy norweskich i E O G w Unii Europejskiej. Aż dwadzieścia pięć procent wszystkich projektów zrealizowano u nas. W trzeciej edycji dofinansowano tysiąc osiemset projektów spośród aż dziewięciu tysięcy pięciuset wniosków, a siedemset projektów zrealizowano w partnerstwie z instytucjami z Islandii, Liechtensteinu lub Norwegii. Według deklaracji beneficjentów aż dziewięćdziesiąt procent partnerstw ma szansę utrzymać się w przyszłości.
Well, the uh, uniqueness uh, in these programs, uh, which helps then underpin the relationship between our two countries, uh, between Iceland and Poland, is the fact that they are uh, tend to be implemented, uh, shall we say, on the ground level.
So that helps build the uh, personal connections between government officials, uh, between uh, people working in culture, people working on, uh, well, in technology or in geothermal. People are actually dealing with this on the ground every day, uh, both in Poland and in Iceland. And once you establish these relationships, uh, that's something you can build on further, even though it's not specifically connected to a certain grant project.
For Liechtenstein, it's not just about providing funding. It's about building lasting partnerships, learning from each other, and contributing to a stronger, more cohesive Europe.
dwadzieścia lat funduszy norweskich i E O G w Polsce to niemal dwa miliardy euro dofinansowania. Przez dwie dekady udało się zrealizować cztery tysiące pięćset projektów. To cztery i pół tysiąca historii ludzi z pasją, którzy mieli odwagę działać i zmieniać swoje otoczenie.
Oprócz wyzwań klimatycznych, które są wciąż aktualne i, i, i niestety wciąż e, nierozwiązane, to my bardzo stawiamy teraz na odporność. E, w kontekście e, kryzysów różnych, które przechodzimy, w kontekście wojny. E, naszym planem jest wzmocnić i instytucje państwa, i miasta, i samorządy lokalne w kontekście odporności i takiej gotowości na reagowanie na różne kryzysy. To jest bardzo silny element tego programu, ale oczywiście nie zapominamy o tych obszarach, które zawsze były dla nas ważne, jak gospodarka, kultura, badania czy kwestie na przykład wymiaru sprawiedliwości. To było i wciąż pozostanie w, w naszym obszarze zainteresowania.
Fundusze norweskie i E O G stały się symbolem współpracy opartej na zaufaniu i solidarności. To partnerstwo, które łączy ludzi i instytucje, pokazało, jak wiele można osiągnąć razem. Naszym wspólnym celem było i jest budowanie zrównoważonego rozwoju, ochrona środowiska oraz przeciwdziałanie zmianom klimatycznym.
Skala zaangażowania społeczności lokalnych w te programy była, bym powiedział, fenomenalna. Oczywiście nie wszystkie środki trafiały tylko do tych organizacji lokalnych, ale widzimy, jak na przykład, szczególnie w tych mniejszych miejscowościach, te środki norweskie i też nasze działania w dysponowaniu tymi środkami zmieniły chociażby sytuację kobiet, które były ofiarami przemocy, dzieci, które były i są dziećmi z niepełnosprawnościami, i te małe projekty właśnie w tych lokalnych społecznościach bardzo zmieniły na korzyść ich życie.
Przed nami czwarta edycja Funduszy Norweskich i E O G, a wraz z nią kolejne historie z pasją do opowiedzenia. W tej edycji dofinansowanie projektów wyniesie dziewięćset dwadzieścia pięć milionów euro.
Badania prowadzimy na takie najbardziej intensywne na sześćdziesięciu kilometrach biegu rzeki od Dęblina do ujścia Pilicy. Baza terenowa jest mniej więcej w połowie tego fragmentu rzeki, we wsi Wróble, niedaleko Maciejowic. Może się wydawać, że taka baza, po co w ogóle jest taka baza? Otóż y, trzeba sobie zdawać sprawę, że nasz harmonogram dnia wygląda w ten sposób, że pobudka piąta, szósta, a powrót do bazy przy zmierzchu, w zależności od tego, czy to jest kwiecień, czy to jest czerwiec, to mamy godzinę dwudziestą lub godzinę dwudziestą drugą. I tak dzień w dzień przez trzy miesiące. My właściwie w okresie między kwietniem a końcem lipca jesteśmy gośćmi we własnych domach. Ta baza jest absolutnie niezbędna, żeby móc mieć ciągłość badań bądź działań ochronnych, które tutaj prowadzimy.
I chyba taka najważniejsza rzecz to wprowadzenie nowych technologii do zwiedzania i jednak dotarcia do naszych najmłodszych odbiorców, dla których średnio ciekawym doświadczeniem jest oglądanie zakurzonych, oczywiście w cudzysłowie, artefaktów. Oni są dużo bardziej związani ze ekranami swoich smartfonów i czy chcemy z tym walczyć, czy nie, to jest to najlepsza forma dotarcia właśnie do tych naszych najmłodszych odbiorców.
Dzięki projektowi realizowanemu z funduszy norweskich zakupiliśmy dwa specjalistyczne pojazdy do przewozu osób i psów. I takie auto, które wyjeżdża codziennie na zajęcia, zabiera sześciu przewodników z psami, czyli sześć miejsc siedzących plus sześć klatek do przewozu psów. Są to auta z napędem na cztery koła, czyli żaden teren nie jest dla nich nieodpowiedni.
Dzięki funduszom norweskim i E O G powstają projekty, które mają znaczenie dla ludzi, dla społeczności, dla przyszłości. Za nami już dwadzieścia lat współpracy, przed nami kolejne wyzwania, bo kiedy działamy razem, niemożliwe staje się możliwe. Zachęcamy do odwiedzenia naszej strony internetowej w w w kropka e o g kropka gov kropka p l ukośnik kampania, gdzie znajdziecie pełną ofertę produktów związanych z naszą kampanią. Nie przegapcie żadnych nowości. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do kolejnych odsłon. Kampania finansowana ze środków funduszy norweskich i E O G.